Szymon postanawia zrobić porządki w swoim domu. To nie jest łatwe zadanie, ale Szymon chce mieć więcej wolnego miejsca. Zaczyna od swojej garderoby. Otwiera szafę i widzi tam wiele ubrań, których już dawno nie nosił. Niektóre koszule są stare i mają plamy, a spodnie są za małe. Po co trzymam te rzeczy? Myśli Szymon. Szymon bierze duży worek na śmieci i zaczyna segregować ubrania. Pierwszą rzeczą, którą znajduje, jest stary sweter. Sweter jest ciepły, ale już zniszczony, więc Szymon decyduje, że go wyrzuci. Potem znajduje koszulkę, którą kiedyś bardzo lubił, ale teraz jest za mała. Szymon myśli, że może ktoś inny chętnie ją założy, więc odkłada ją na bok. Kiedy kończy porządki w szafie, zauważa na górnej półce duże stare pudło. Ciekawe, co tam jest? Zastanawia się. Wyjmuje pudło, a potem otwiera je powoli. W środku znajduje różne przedmioty, które pamięta z dzieciństwa. Widzi tam swoją starą piłkę nożną. To ta sama piłka, którą miał, gdy miał dziesięć lat. Jest trochę zniszczona, ale dla Szymona ma wartość sentymentalną. Decyduje, że zatrzyma ją na pamiątkę. Potem znajduje pudełko z fotografiami. Są tam zdjęcia z wakacji nad morzem i ze świąt rodzinnych. Na jednym zdjęciu jest Szymon, jego rodzice i młodsza siostra. W innym pudełku Szymon znajduje starą grę planszową. Przypomina sobie, jak grał w nią z przyjaciółmi, kiedy był dzieckiem. Myśli, że może kiedyś pokaże tę grę swoim dzieciom, więc zostawia ją na półce. Kiedy Szymon kończy przeglądanie pudeł, jego pokój jest pełen różnych rzeczy. Ubrań do wyrzucenia, ubrań do oddania, rzeczy do sprzedania i przedmiotów, które Szymon chce zostawić w domu. Szymon jest zmęczony, ale jednocześnie zadowolony. Teraz w jego szafach jest więcej miejsca.